Po raz pierwszy w tym roku e, nasze jury stało się jury interdyscyplinarnym. To inne spojrzenie wniosło absolutnie świeży powiew w obrady jury i myślę, że właśnie dzięki temu e, wszystkie projekty, które zostały nagrodzone, były nieoczywiste i chyba o to nam chodziło.
Ta nagroda jest dla nas olbrzymim wyróżnieniem, e, dlatego że jest przyznawana przez profesjonalistów. Jest to nagroda, która jest przyznawana przez ludzi, którzy rozumieją złożoność i kompleksowość procesu, jakim jest tworzenie designu. Dlatego jest to dla nas olbrzymie e, wyróżnienie. Bardzo się cieszymy, że ją otrzymaliśmy.
Staramy się w naszych projektach szukać harmonii, balansu, tego, żeby te projekty były spójne.
Nie ma przepisu, recepty e, na projekt, który moglibyśmy zaaplikować, dlatego że każdy z tych projektów to jest indywidualna historia.
W projektowaniu istotne jest to, żeby projekty poruszały, żeby budziły emocje i liczymy, że ta reakcja komisji konkursowej oznacza, że właśnie poruszyła gdzieś, gdzieś serca i, i pozwoliła się zauważyć.